Tusk obniżył inflację. Tam coś poprzestawiał te tryby, coś tam porobił i wziął, obniżył. No zapytajcie, jak on tą inflację obniżył. Bo rząd nie za bardzo ma wpływ na obniżenie inflacji. No ma bardzo duży wpływ na podwyższenie. No i to wszyscy razem robili w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku. Co robili? Zamykali gospodarkę i dawali ludziom pieniądze, przedsiębiorstwom za niepracowanie, za przestoje, żeby tam się nie pozarażać, nie? No, no to stąd się wzięła inflacja. No jak to było? No, prosta matematyka. Mamy określoną ilość pieniędzy w Polsce. I jak podzielimy to przez wszystkie dobra i usługi w Polsce, no to wychodzi jakaś średnia cena. No ale jak dołożymy pieniędzy, a tak się stało, a nie dołożymy dóbr i usług i to przez siebie podzielimy, no to średnia cena wszystkich dóbr i usług musi wzrosnąć. Wiadomo, jedne wzrosły bardziej, drugie mniej. No ale tak właśnie powstaje inflacja. Bank Gospodarstwa Krajowego, taki bank zależny od rządu, wyemitował obligacje. Narodowy Bank Polski je skupił, a więc wziął, wytrząsnął sobie z powietrza złotówki, dał dla tego Banku Gospodarstwa Krajowego. Bank Gospodarstwa Krajowego przekazał to Morawieckiemu. Morawiecki jako dobry pan porozdawiał, porozdawał firmom i ludziom za niepracowanie. No i tak powstała inflacja. Były też dodatkowe czynniki podwyższające inflację w ostatnim czasie, no taki jak wzrost ceny surowców. No ale na to rząd nie ma wpływu. Benzyna była droga, koszty rosły. Był wzrost cen energii. To już Zielony Ład. Dziękujemy serdecznie. Szanowna Unio. No też to miało wpływ na podwyższenie inflacji. No i przyjechało do nas po wybuchu wojny sporo Ukraińców, którzy przyjechali ze swoimi, ze swoimi pieniędzmi. Na przykład kupili mieszkania za nie, więc też to cenę mieszkań i cenę wynajmu pociągnęło do góry. No ale jak teraz obniżyć tą inflację? Jak to Tusk zrobił? No nijak, no. Obniża inflację Narodowy Bank Polski. Co on robi? Podwyższa stopy procentowe. No bo teraz tych pieniędzy w gospodarce zrobiło się za dużo, więc trzeba je zabrać od ludzi, powyciągać. No i płaciłeś tysiaka za mieszkanie, za kredyt, a teraz płacisz dwa. Więc tego tysiaka, którego wcześniej mogłeś na coś wydać, teraz nie wydasz na jakieś dobra i usługi, więc cena, więc popyt będzie mniejszy, cena ich przestanie rosnąć. No i inflacja spadła. Co to znaczy? Że spadły ceny? No nie! Chodzi o to, że ceny rosną wolniej rok do roku. Wcześniej o dziesięć procent rok do roku ceny rosły, a teraz tylko dwa czy trzy procent rok do roku ceny wzrosły. No to może Tusk będzie tak dobry, no i weźmie i zrobi deflację. Czyli że ceny będą z roku na rok spadać. No tak dobrze, ja bym był zadowolony, pan byłby zadowolony.
No ale nie, rząd tak nie zrobi. W ogóle teraz jakby chciał podwyższyć inflację, no to by musiał dawać kolejne jakieś tam zapomogi, dopłaty do kredytów, dopłaty do tego, do tamtego, tych pieniędzy wrzucać do gospodarki, to by miał wpływ na podwyższenie inflacji, na obniżenie inflacji, jak już powiedziałem, nie ma. No ale rząd też nie może sobie pozwolić na to, żeby ceny spadały, tak jakbyśmy chcieli, no bo wiesz, dla rządu najlepiej, żeby taka była inflacja, żeby ceny rosły, ale tak, żeby ludzie się nie buntowali i też, żeby się nie zamieniła w hiperinflację, no bo to wtedy gospodarka pada. Dlaczego? No bo rząd ma dług do spłacenia, olbrzymi dług do spłacenia, a więc ściąga z podatków pieniądze, no jakby wszystko było tańsze, chleb tańszy, pralka tańsza, V A T do budżetu mniejszy, a dług taki sam, ciężej go spłacić, ale w drugą stronę, jeżeli ceny rosną rok do roku tam po pięć procent na przykład, no to my coraz więcej z tego V A T u ściągamy, z tych różnych podatków, a dług nominalnie maleje, więc widzimy, że dług rośnie cały czas, no ale w relacji do P K B jest tam około sześćdziesiąt procent. No właśnie, bo inflacja, dzięki inflacji tak jest. Więc nigdy deflacji nie będzie w tym systemie finansowym, ceny nie będą spadać, jakby sobie niektórzy myśleli, najwyżej będą <laughs> wolniej rosnąć. Za to natomiast będą rosły takie aktywa jak złoto, bitcoin, których nie można dorobić, tak jak złotówek, dolarów czy euro. Dobrego dnia.